Dzisiaj coś innego. Jesteśmy z Maćkiem Grzegorzewskim. Witamy. Trening. <laughs> Treningiem to tego można nie nazwać, ale spróbujemy. Pobawimy się w... Właściwie to wrócimy do moich takich korzeni, czyli kickboxingu, gdzie się poznaliśmy.
Gdzie się poznaliśmy w sumie, no. <laughs>
Pamiętam pierwszy raz, jak no właśnie przychodziłem na Humana, to Maciek był taką legendą, bo mówili, że no Maćka rozwalić to ciężko, był jeszcze Grzesiek. No Grzesiek wiadomo, mega, mega zawodnik.
Kiełpińskiej, tak.
I dzisiaj pobawimy się, ja się pobawię w kickboxing, a Maciek pokaże mi jakieś sztuczki i po prostu poprowadzi trening. Co masz zaplanowane? Najpierw jakaś rozgrzewka pewnie.
Słuchaj, rozgrzewka będzie ruchowa, nie? Zwiększymy zakres ruchowy, złapiemy małą temperaturkę ciała i co? Wracamy do piaskownicy.
Lecimy.
O. Ma trzema krokami tak delikatnie, nie? Lewa przód, prawa tył teraz. Luźniutki znów. I teraz ostatni troszkę dłuższy. Przyspieszamy. 5, 4, 3, 2, 1. Znów centrum, przeskoki.
Maćku, a parę słów o tobie, twoje osiągnięcia, sukcesy. Miałeś walkę w jedną, która jest legendarna już teraz, wprost mówiąc, taka historyczna, rekord.
A, rekord świata w boksie birmańskim, 32 minuty, no tak. <laughs>
32 minuty kładzenia się bez rękawic.
No, tak, bez rękawic. Tam była główka, kolano, łokieć, piszczel, noga, że tak powiem, dozwolona. Że tam ograniczyliśmy to do samych rąk potem już, bo było tak ślisko, bo był przemoczony oktagon krwią naszą i jak wstawiałem nogę, to mi wybijała krew między palcami i ślisko było, więc jeszcze przeciwnik 30 kg cięższy, więc ja tam za bardzo nie kopałem, ani z główki nie startowałem, no bo <laughs> nie chciało mi się, wiesz, do kosza skakać.
No i ty, łapy mi urosły od GH. Serio, mówisz nic?
Bydło suchy, no, wyprostuj rękę i dalej. O kurde, no.
Bez kitu urosły.
Kurwa, debil, ty nie wejdziesz w te rękawice.
Wejdę, wejdę. O, już są okej.
Może ja ci dam swoje, co? Ej, czekaj.
To zapnij mi.
O, daj tu jeszcze.
Tak, to już w miarę weszło już.
Jedna większa, kurde, prawa ręka większa, no właśnie.
No wiadomo od czego.
<laughs>
No ale właśnie. I co teraz? Planów.
Plan, co robimy? Zaczniemy sobie jedną rundkę pierwszą.
Nie, nie, chodzi mi twoich startowych walek ringowych.
A, mój startowy. Słuchaj, no troszkę tu tak przycichło teraz.
Mhm.
Staram się, chciałbym się dostać do Gromdy teraz. Rok temu mieliśmy rozmawiać, ale ja nie byłem wtedy jeszcze zdecydowany za bardzo. Też nie widziałem siebie za bardzo w turnieju, zwłaszcza jak byłem na świeżo jeszcze po tym, wiesz, rozwalaniu cewki moczowej.
Mhm.
A, no bo właśnie, bo miałem po drugiej minucie walki, dostałem kopa w jaja bardzo mocny, miałem metalowy ochraniacz, gdzieś tutaj mam go jeszcze, <laughs> wygnieconego. I mi przecięła po prostu się cewka moczowa raz. Potem miałem za 2 minuty kolejny kop w krocze i mi się drugi raz przecięła cewka, no i miałem krwotok wewnętrzny od drugiej minuty.
No i w sumie koniec końców mogłeś powiedzieć, że nie chcesz walczyć, prawda? No bo wtedy już by było...
No tak, no ale to wtedy bym Wyszedł no już nie dość, że bez jaj, to jeszcze z rozwaloną cewką moczową.
No tak, tam już chodzą raczej zawodnicy, którzy są...
<laughs> No nie, znaczy, tu druga sprawa, że to już takie było też trochę bartobójcza walka, bo byliśmy od innego menadżera, a jednocześnie byliśmy też jako jedyni z PZKP, czyli z Polskiego Związku Kickboxingu, tylko że on był pięciokrotnym mistrzem Polski K1 ciężkiego, ale w momencie, kiedy ja już schodziłem, on dopiero wchodził w PZKP, bo tam jest 7 lat różnicy między nami, było czy tam 6.
Mhm.
Więc tak to wyglądało. No ogólnie chłopak bardzo pozytywny, nie? Ale też mogę powiedzieć, że mam na koncie, że pokonałem Goku.
To czekajcie, kto go Goku? Goku nikt nie pokonał.
Goku nikt nie pokonał do tej pory, więc...
To ja wyglądam jak Vegeta bardziej.
<laughs> Ja bardziej Vegetę zawsze lubiłem.
Znowu.
<laughs>
Także, dobra, zobaczymy, pobawimy się.
No, a teraz jaki jeszcze szybki plan. Może gromda się uda, może striking, gdzieś się będę próbował na pewno wmiksować. Co przyniesie los, to wezmę, nie?
Trzeba po prostu się pokazywać.
Tak, najlepiej. Dobra, zaczniemy delikatnie sobie. Delikatnie. Tak jak kiedyś, kurde, wracamy do piaskownicy. Lewy prosty. Dobrze, prawy prosty. Lewy, prawy. Dobrze, jeszcze raz. Sam prawy. Dodaj lewy sierpowy potem. Spróbuj ten lewy. Świetnie. Dobrze. A jeszcze raz.
Dobry.
Sam prawy teraz, popatrz. Tu prawy i wątróbkę dodaj. Świetnie. Bam.
Żeby to nie było, to nie są jakieś tam przygotowania pod galę czy start, tylko czysty fun. I dawno tego nie było, a pomyślałem, że w off-seasonie fajnie też dodać taką formę cardio dla serducha. Bardzo ważne.
Dla serducha, dla układu naczyniowo-sercowego i nawet samo inny rodzaj dotlenienia głębokich mięśni. No ale ty masz trochę tych mięśni, DEJWIK, nie? Fajnie by tak było je od A do Z dotlenić, tak, odmulić właśnie, zwiększyć mobilność.
Odmulić je trochę, wiesz.
Też pamiętaj, jak zarzucisz plastykę na powięzi, prawda, inaczej się też będzie twoje ciało zachowywało potem w twojej branży, że tak powiem, nie?
No tak też, jak też z Laurą działamy, to mówi, że nie jest aż tak tragicznie drewnianie, ale może być zawsze lepiej.
Zawsze może być lepiej, oczywiście, że tak.
No właśnie.
Dwa nie robiłeś teraz ile lat? Nic w ogóle tak naprawdę.
No, parę dni.
Parę ładnych lat już minęło. Dobra, aż teraz zaczniemy sobie. Lewy krzyżowy, tego nie było wcześniej na Humanie, nie robiliśmy takich akcji. Przechodzimy sobie, to jest lewy sowiecki. O tutaj, przykładasz przekrok prawej nogi i wkręcasz lewe bioderko sobie. Dawaj. Bum. O i daj z prawą nogą, z prawą nogą. Zobacz, stanę do twojej strony.
Mhm.
Bum. O tu.
Dobra, wiem, o co chodzi.
Dawaj. Dobrze. Dawaj, jeszcze. Bum. Świetnie. Troszkę wyżej. Bum. Bum. Pięknie. Bum.
Dobrze, teraz patrz, lewy prosty góra, tu prawy prosty dół. Tutaj. No i pamiętasz, tak jak na Kumaniu robiliśmy wcześniej? Lewy i schodzimy adekwatnie, tak że widzisz, na jednej ręce koku z Litwy, jakiś chłopak taki mocny, daj nam takie rękawice, że jak nas zatejpowali, to mi rękawica wchodziła dotąd.
Okej, żeby No.
Że to nie było, że jakby za mała rękawica, ale tak, jakby zrobiona na karła po prostu, że ręka normalnie tak jakby...
One są takie grube. Bo Krzysiek mówił, żeby robić ósemki albo dziesiątki, żeby wiesz, one były, żeby nas nie bolały te łapy.
Tak, no.
Po prostu.
A tutaj kurde, ale no tak mówię ci, tak jak moja rękawica wygląda, taka napuchnięta.
Ale fajne, powiem ci, bo nie bolą te, nie bolą w ogóle łapy, ani mam owijek.
A, no to dobrze, no. No najgorsze kiedyś właśnie problem to te nadgarstki były, nie? Kciuki.
Krzysiek, pamiętasz, jak kiedyś powiedział? Krzysiek kiedyś, nasz trener, mówi, bo ktoś tam przyniósł, wiesz, rękawice z napisem, tam jakaś kozacka firma, Venom, coś tam.
Venom coś tam, to początki Venoma wtedy, no.
No, a Krzysiek mówi, w dupie to mam, możecie tu nawet mieć napisane dupa wołowa, ale ma być tak zaciśnięte, żeby was nic nie bolało.
Tak, tak, że nie może chodzić jak...
No i to było mądre podejście trenera, a nie wiesz.
No oczywiście, kompresja, kompresja, nie?
No, kasę mógł być, on miał zresztą sklep przecież.
Wojownik, tak, współpracował wtedy.
No i mógł wyciągać kasę, a powiedział, że ma być jak najlepsze, żeby was nie bolało.
Też Krzysiek nam załatwił wtedy rękawice, jeszcze na przykład potrafił załatwić z Mastersa, bez napisu Mastersa i mieliśmy za 40-50 zł rękawice skórzane.
On zajebiste było. Ja za to płaciłem 140 chyba, czy 150. Wiesz, w tamte czasy, nie?
No Masters to ceni się, no. Wiesz, no to pierwsza taka polska firma w sumie z rękawicami, nie?
Jeszcze Dragon był.
Dragon teraz, o to są na przykład tarcze Dragona, nie?
No, zajebisty.
Ale wiesz co, jest teraz Dragon i Mister Dragon. Nie pytaj się. Było sobie małżeństwo. Koniec. Koniec, dobra? Dobra i koniec.
<laughs> I koniec małżeństwa. <laughs>
No to nawet nie chciałem tego już mówić, kurczę, ale mamy teraz Dragon i Mister Dragon, nie? Dziwnym trafem, nie?
To tak jak Mr.
Ale polecam te tarcze.
Wash czy coś takiego.
O, patrzcie, ale śmiechem żartem, patrzcie, i mam jedne i z drugich. To są Dragony.
No, bez kitu.
Patrz. Dragon, a tutaj patrz, mam Mister Dragon. No nie wiem, ale jedne i drugie są dobre.
Bo pewnie to samo robią, <laughs> wiesz.
Pewno mam tutaj, tu i lewa strona hali to jest to, prawa strona hali to jest to. Dobra, zaczynamy sobie. O, teraz prawy prosty, bum, po prawym prostym nurkowanko sobie robimy. Łup, o tutaj nurkujesz w linii prostej, nie? Ani nie pokazujesz ani lewej, ani prawej skroni wtedy, nie? Bum, tu nurkowanko i podnosi się z lewym sierpowym. Bum, bum, łup, bum. Popatrz, o tu. Prawy, nurkowanie, lewy. Dawaj. Łup, łup, bum. Świetnie. Łup, łup, bum. Aha. Zatrzymaj się po uderzeniu. Bum. Lewy krzyżowy z wykrokiem prawej nogi tutaj. Pamiętasz to, co robiliśmy przed chwilą. Bum, tutaj, no i mocno. Staraj się tą nogę tylko prawą na kąt 45 stopni dać, nie? Czyli patrz, jak jestem tu, nie? To patrz, tu 45 stopni. O. Dawaj. Bum i tu. Bum. Świetnie. Dawaj. Bum, bum. Dawaj. Bum, bum. Dobrze. Bum, bum.
Bum, bum. Dawaj. Bum, bum. Dobrze. Teraz popatrz, prawy sierpowy. Robimy bum, wątroba, bum, prosty. I lecimy. Dwa, bum, bum. Dawaj.
Maciek, a jak u was zmieniło się już podejście do, bo wszystko idzie do przodu, do diety, nawodnienia, suplementacji i tak dalej. Trochę podchodzicie inaczej, bo ty wiem, że musisz jeść tyle, żeby wagę w ogóle zrobić.
Znaczy powiem Ci, ja już od, że tak powiem, wczesnych, wiesz jak to było, Krzysiek, bo ten sklep się z suplementami, z odżywkami, prawda? Więc ja tam byłem już podkarmiany dużo, dużo wcześniej, prawda? Więc, że tak powiem, no, ja to prowadzę się w ten sposób od 16 roku życia.
Ale suplementami, nie tym co ja.
Suplementami. Nie, nie, suplementami. <laughs> Tak, suplementami. To się powiem tak szczerze, z takich realnych supli, co naprawdę po 10 latach mogę powiedzieć, co mają jakąś taką odzwierciedlenie w skuteczności.
W waszym sporcie.
W naszym sporcie, tak, skuteczności to jest D3, K2, MK7, omega-3, zwykłe białko, prawda, węglowodany złożone w postaci na przykład Vitargo, kreatyna jak najbardziej.
A kreatyna?
Powiem Ci tak, kreatyna to jest taki...
Nie jest u was trochę minus, że trochę wody nabieracie?
Oczywiście to retencja wody następuje, prawda, zwłaszcza przy monowodzianie jednowodnym, ale to powiem Ci wystarczy, to nie jest jakaś niezdrowa nawodnienie.
Ale wy też tyle gubicie tej wody, że...
Właśnie chciałem powiedzieć, że to jest takie przepalanie na jednej jednostce treningowej, że tak powiem Ci szczerze, nie wiem, czy to nie zdrowie nawet pod kątem nawodnienia ogólnego, stawów i tak dalej.
Lepiej, tak.
Druga sprawa, kreatyna w mózgu, to jest bardzo ważne, na przykład u starych osób.
Wiele osób nie wie o to. To jest mega, że powiedziałeś.
Tak, bo to jest podstawowy składnik i tak naprawdę u osób starszych po 60 roku życia ona zaczyna mocno ubywać i mogą se łykać luteinę na oczy i tak dalej. Jeżeli nie zadbają o odpowiedni poziom kreatyny w mózgu, no to te suplementy będą tylko głaskały nasze narządy, a nie realnie wpływały na nie jako ego.
Ego.
Dokładnie, dobre, dobre, dobre. Co tu jeszcze mogę dodać z takich rzeczy? Dużo ziół, prawda? Na przykład alfa-GPC, acetylowana tyrozyna, tak, na skupienie, na taki fokus jakby bardziej układu nerwowego i zwykła acetylowana tyrozyna w formie tej neurologicznej, która przekracza tak barierę krew-mózg.
No na skupienie, co nie? No ale
I powiem Ci, i to tyle.
to i tak jest o wiele do przodu niż było.
No wiadomo, a z takich dopingów naturalnych to mogę powiedzieć, to na przykład świeży burak, nie?
Bo kiedyś sam wiesz.
Albo tabletki z korzenia buraka.
Ale nie pompuje za mocno?
Wiesz co, to zależy, bo zauważyłem, że jak na przykład brałem tabletki z Farmowitu na przykład, nie? Tam jest 10% azotanów z korzenia buraka, to one faktycznie wpływały na taką lekką pompę.
No bo to jest azotan.
Ale tak, ale jeżeli chodzi na przykład, piłem świeżo wyciśnięty sok z buraków od razu po, to nie czułem w ogóle spompowania, a czułem taką właśnie kondycję.
Tylko uważajcie co do buraka, bo jak za dużo go wypijecie, to będzie sen.
Albo można prychnąć buzią w lustro. Ja tak zazwyczaj robię. Mi to nie przychodzi. Wiesz, czy mi się kojarzy ten smak w ogóle? Za dzieciaka wujek mnie zabierał na ryby, to najpierw trzeba było robaków było nałapać, nie?
No.
I zimą tam, znaczy zimą, nocą widziałem robaka, no to ja nie umiałem tak palcem go złapać, tylko ja po prostu z zapasów wtedy skąd ty gryzi, wiesz, tego kurwa robaka i może tam 3-4 więcej wychodziły, ale, że tak powiem, lądowałem ryją w ziemi zawsze, nie? Padło coś tam. Ten smak buraka, tak, tak, i ten smak buraka to jest właśnie to.
To każdy z nas jak walił się ten zawsze.
O kur... No to ogólnie powiem Ci, to jest w moim sporcie, jak piję tego buraka, przygotowuję się, to jest taki, że wiem jak to zrobię, to muszę walkę wygrać. Jak będzie, no to już wygram walkę przez 3 tygodnie, będę ten sok z buraka pił, wygram walkę.
Już jak to zrobię, to... To już za tego buraka.
Tak, za tego buraka, żebym wiedział. I wiesz co, powiem Ci szczerze, jak to robiłem, chyba nigdy nie przegrałem wtedy zawodowej walki.
Widzisz? Masz na przyszłość. Zawsze, zawsze jak kret w ziemię.
Tak, coś w tym... Tak, jak... No dobre, kret w ziemię. Bum. Bum. Jeszcze troszeczkę łokieć. Bum. Dobrze. Właśnie pobić, to chyba 2000 rok chyba, tak? Czy...
Pierwszy raz Roniego już gonił, wiesz, w sumie 98.
Ale nie, ja wiem, ale kiedy pokonał go już, to był
2006.
czwarty.
Nie, szósty.
Szósty, tak?
Tak.
Okej. Nie kłócę się, ale coś takiego, no.
Albo piąty. Piąty albo szósty, wiesz?
Początek 2000 lat jakoś tak.
2006 na 90%.
Dobra. To on wtedy co robił, co wstawał co 3 godziny w nocy i jadł posiłek i z tego...
Ale nie wiem, czy to miało sens, wiesz, bo on na końcu powiedział, że to było głupie, bo gonienie za wagą, że on wyglądał najlepiej i tak i tak jak ważył mniej.
A w sumie.
Bo wiesz, zobacz, że w pewnym momencie każdy kulturysta mówi to samo. Wyglądałem dobrze i najlepiej w mniejszej wadze. Wiesz dlaczego? Bo tracisz kształty.
Jest no właśnie proporcja wzrostu, prawda, tak.
Już tracisz, zaczynasz, wiesz, być przerośnięty i Ronnie też mówi, że jego ulubiona wersja to 98 albo 01, gdzie nie był jeszcze, wiesz, aż za duży.
Mhm. Za dużo.
A 2003 wszyscy mówią, że wiesz, był wielki, no ale on już mówi, że to było przegięcie. I ktoś jak mówi, że wiesz, będzie drugi Ronnie. Taki sam będzie drugi Ronnie, jak będzie drugi Tyson, nie chuja, wprost mówiąc.
Tak. Ni chuja.
Nie będzie drugiego Tysona.
Ni chuja. Nie, nie będzie już. Nie w tych czasach.
Nie.
Nie w tych czasach.
Szczególnie, że no mamy teraz Tysona Fury'ego. I ktoś pokona Fury'ego?
Mm.
Mamy Usyka.
No.
Usyk Fury.
No.
Nawali się na niego 120 kilo smalcu.
No. Jedynie ten, co teraz Mike Tyson go przygotowywał, ten z MMA.
Ale to myślę, że to było...
A wiesz,
Myślę, że to było takie perfidne, czy bardziej trochę...
nie, to było true, wiesz, tylko że moim zdaniem tam Tyson Fury się nie spodziewał właśnie.
I mi się wydaje, że też chuja położył na przygotowanie.
Bo on już kładzie od dobrych 2 lat, chuja, bo przecież on kończył karierę przed pandemią jakoś, coś to miało być, nie?
Tak.
Więc on teraz, mi się wydaje, że on teraz to robi i tak właśnie bierze, patrz, mistrza z UFC jakiegoś, żeby...
To tak samo, a co, a Mayweather co robi?
Ale ty byś tak nie robił?
Teraz zobacz, wiesz, ma walkę przecież którego?
Ten to w ogóle.
Z tym, znowu ma walkę z tym The Third.
The third. A no faktycznie, to już chyba druga jego w Ultimate, no.
I wiesz, i znowu dostanie 2 miliony i kładzie na to. Ty byś nie wziął?
Wziąłbym oczywiście, że tak, proste.
Stary, to tak jak kiedyś mówili, że Fame MMA to lipa. I z jednej strony okej, no jeżeli ja jestem przeciwko patologii, ale jeżeli na przykład taki teraz wychodzi Adamek, na przykład wiesz, jakby wyszedł sobie, chłop zrobił tyle dla sportu, że niech wyjdzie sobie i to powinno być właśnie Fame MMA, czyli sportowcy tacy jak, nie wiem, Małysz.
Jaka? No okej. Mhm. No o, właśnie, o ty!
Nie oglądałbyś Małysza, jakbyś napierdalał?
Ty jeszcze z tym, jak ten drugi był kiedyś,
Żyła.
nie Żyła, ten taki jego rywal, był Małysz i Schmidt? Schmidt?
Schmidt albo Hannibal.
Heineken, Hanna, co, już nie pamiętam, Hanawalt, Heineken.
Hannibal. Hannibal, Heineken.
Hanawalt, no. O, to bez kitu to byłoby dobre, no.
I tak jak wiesz.
To byłoby ciekawe. I słuchaj, to przynajmniej większość osób by ich znała. Ja powiem ci szczerze, ja tych aktualnie tych to nawet nie kojarzę, nie?
Ja nie wiem, wiesz, ale z drugiej strony, wiesz, jeżeli ktoś to ogląda, jest popyt, jest podaż.
Bo ja nie siedzę, to jest druga sprawa, no to...
Ja nie jestem za i nie oglądam, ale jak ktoś to wspiera, no to znaczy, że będą to robili.
Będą to robili i będzie.
Ja nie jestem za, nie jestem zwolennikiem, ale widzę, dlaczego to robią. Bo hajs się zgadza. I to jest proste, hajs rządzi tym światem.
No tak, no to jak kura znosi złote jajka, no to będzie miała znosić dalej. Kurnik się utrzymuje, prawda?
No, zobacz, ile było tych afer teraz i tak dalej.
No to
Ktoś pamięta o tych aferach? Zobacz, nagle oni wracają z powrotem do łask.
to tak, jak to się mówi, do dwóch afer wstecz tylko pamięta, nie?
Do 3 razy i potem się kasuje, wiadomo o co.
Bam, bam, bam. Bam. Od dołu mocniej, no. Bum, bum, bum. Luźniutko. Bum, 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 bum. Dobrze, bioderka. Spróbuj, popatrz, żeby ci nie pracowało odśrodkowo-boczne wiązadło, to bardziej wkręcać samą piętę, żeby do góry podnosić się. O, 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 o. Bum, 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 bum. Świetnie, dawaj.
Bum, bum. Z prawą nogą, a u ciebie mantra idzie, bo ty nie, mówiłem ci, że tego w ogóle kiedyś nie robiliśmy.
Noga. Nie, nie robiliśmy.
Nie robiliśmy w ogóle, nie, nie.
Rzeczywiście.
Ja to dopiero co lewo, tak.
To co lewo, to lewo, co nie?
Tutaj, czyli taki typowy lewy zawodowy robiliśmy, nie?
Prawo to prawo.
A to i ze szkoły bardziej sowieckiej. Ja to w Warszawie się tego nauczyłem dużo. Ale fajna sprawa. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. O mi teraz dawaj, dawaj, pod ścianę nie lepszy czas. Lewy, lewy, dawaj. Prawy. Jeszcze. I teraz patrz, mocny prawy. Tu i lewy sierpowy z krokiem prawej nogi tutaj. Bum, o tutaj, może takiego weselniaka mocnego przeszedł. I to lepa taka miała być. Dawaj, no. Bum, bum. O tu, dobrze. I mocny wykrok, żeby tutaj złapać trochę, o, wiesz, dystansu ode mnie już. Bum, bum, świetnie.